Można, opuszczając fotel kierowcy, odchylić w ten sposób, że głowa nie będzie miała tendencji do opadania z powrotem na klatkę piersiową.
No, marka się staje coraz bardziej odkryta, prawda? To już nie jest tak, że to jest nowość, że to jest coś egzotycznego. Chyba się już zadomowiła marka na naszym rynku.
Nie, jesteśmy już postrzegani, jesteśmy rozpoznawalni.
200 koni, czegoż chcieć więcej?
1.6. Silniki nasze benzynowe są budowane we współpracy z BMW. Już to coś mówi.
One się same reklamują. Zapraszam serdecznie na jazdę, bo Mini trzeba się przejechać.
Przy tej trakcji, która jest naprawdę, to jest duży krok do przodu. Auto kosztuje połowę tego, co konkurencyjne SUV-y europejskich producentów. Zwiększony rozstaw kół, zwiększony rozstaw osi, troszkę bardziej przysadzisty ten samochód, taki klasyk, klasyk kompakt.
Zgadza się. Nie bez przyczyny Mercedes określił tą klasę A jako puls nowej generacji.
Bardzo chętnie popatrzę sobie, jak ten samochód wygląda.
No muszę powiedzieć, że jest to bardzo ważna dla nas chwila i marki, i dla nas jako dealera, że jako rzeczywiście pierwsi w Polsce mamy możliwość i okazję zaprezentować Państwu ten nowy, ekscytujący samochód.
Wielkie brawa. Mercedes klasy A zwyciężył, jest samochodem tych targów.